Witajcie moi drodzy, zapraszam do wysłuchania fragmentu z Ewangelii Niedzielnej. I to jest Ewangelia Jana. Weźmiemy ten krótszy fragment, czyli Jan, rozdział 1, wersety od 1 do 5 i od 9 do 14. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jest taka bajka, w której Pan Bóg pyta swoich aniołów: chciałbym się zabawić z ludźmi w chowanego, jak myślicie, jaka byłaby najlepsza kryjówka? Więc padają różne propozycje. W najgłębszym oceanie, na najwyższej górze, na odległej planecie, po tej stronie, po ciemnej stronie księżyca. Pan Bóg słucha tych wszystkich pomysłów swoich aniołów, w końcu mówi: wiem, gdzie się schowam. Schowam się tam, gdzie na pewno nie będą mnie ludzie szukać. Schowam się w ich sercu. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Przyszło jako słowo, przyszło jako życie i jako światło prawdziwe. Tak Pan Bóg przychodzi i mieszka w nas. Rozświetla nasze ciemności nieustannie, daje nam prawdziwe życie i jest słowem, słowem Ducha Świętego, który w nas cały czas woła, jak mówił święty Paweł, kiedy nie umiemy się modlić, to Duch Święty sam w naszej niemocy przychodzi i woła w sercach naszych: Abba Ojcze.
I to się dzieje. To jest i to już mamy. Jesteśmy własnością Boga i Bóg właśnie tak na nas patrzy. Patrzy na nas jak na swoje dzieci. Całe nasze życie, bo rodzimy się święci, wierzę w to głęboko, i całe nasze życie później, kiedy doświadczamy tego, że miłość wcale nie jest taka bezinteresowna, kiedy nasiąkamy tymi różnymi schematami w naszym patrzeniu na siebie, na drugiego człowieka, na relacje, potrzebujemy później wielu lat naszego życia, a niektórym to się nawet może i za życia nie udaje, żeby to odkłamać i wrócić właśnie do tej pierwotnej miłości, do tego źródła miłości, do swojego serca. Tak? Że jesteśmy blisko siebie przy naszych narodzinach, tak jak Jan nam mówi. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Rodząc się, my mamy to światło w sobie. Później je gdzieś gubimy przez różne sytuacje, tak jak powiedziałem. I później, kiedy się orientujemy, że je zgubiliśmy, to zaczynamy szukać. I jeżeli ktoś szuka prawdziwie, szuka prawdy, no ufam, że ją znajdzie, tak jak uważał święty Augustyn. Mówi, że dzięki Bożej Opatrzności ktoś, kto prawdziwie szuka Boga, nie ma możliwości, żeby go nie spotkał. No właśnie, bo Bóg mieszka w moim sercu, w twoim sercu. Ale potrzeba nam właśnie wyruszyć w tę drogę, w drogę powrotną do siebie, bo tam możemy spotkać, odkryć Boga. Nie traćmy nadziei, bo Bóg nie ustaje w wołaniu nas właśnie w tym słowie, które ma budzić nasze serce do prawdziwego życia i rozświetlać je prawdziwym światłem. Na tę drogę, moi drodzy, do nas samych, byśmy odkryli, że jesteśmy własnością Boga i Bóg nieustannie do nas przychodzi jak do siebie i chce tak z nami taką mieć relację. Chce, byśmy byli Jego przyjaciółmi. Każdy z nas był przyjacielem Boga. Na to wszystko dajmy się prowadzić właśnie w tym doświadczeniu Jemu. Tam, gdzie jesteśmy, tak jak przeżywamy w tej chwili nasze życie, można zacząć od tego momentu, od tej chwili. Pan Bóg tylko na to czeka, tak powiem. Dobrej modlitwy, powodzenia.